Witajcie, z tej strony Strażnik Internetu, a dziś chciałem Wam opowiedzieć o bardzo ciekawej grze karcianej, na której można zarabiać i to niemałe pieniądze. Nazywa się Gods Unchained i jest to karcianka podobna do Hearthstone, ale oparta o NFT. To, co wyróżnia tę grę, to to, że grając dostajemy Gods tokeny, z których możemy stworzyć karty bądź wymienić na kryptowalutę, a kryptowalutę na gotówkę. Na dzień dzisiejszy jeden Gods token ma wartość około 4 dolarów. Tygodniowo możemy dostać takich 10, czyli około 160 zł. Jedyne, co musicie zrobić, to rozegrać tygodniowo 60 gier, z czego musicie wygrać 21 z nich, co można bez problemu zrobić, grając deckami free to play. Takim deckiem sam doszedłem do najwyższej rangi bez problemu. Jedyne, co musicie zrobić, to stworzyć nowe konto Gods Unchained oraz wirtualny portfel na MetaMask i połączyć je ze sobą. Link do rejestracji oraz instrukcje znajdziecie w opisie filmu. Po tygodniu grania plus parę dni będziecie mogli odebrać wasze tokeny. Gdy jesteście zalogowani na głównej stronie, klikacie na zakładkę Gods Token, a następnie Claim, zjeżdżacie na dół i o właśnie tutaj będą czekać na Was wasze tokeny. Zapomniałem wspomnieć, że co każdy level konta dostaje się darmowe paczki kart. Co 10. level jest gwarantowana epicka karta, a co 25 leveli legendarna. No dobra, opowiedziałem Wam o całym założeniu gry, a teraz chciałem Wam powiedzieć, jak wygląda gameplay. W zależności od tego, jakim bogiem gramy, mamy do wyboru trzy moce, potem odrzucamy kartę o najwyższym koszcie, zostawiamy te o niskim, bo one się najbardziej przydadzą w pierwszych rundach. Tutaj możemy spojrzeć, że w dolnym prawym rogu mamy ilość many na turę, ona się zwiększa co każdą turę. Jak widzicie, mamy 30 punktów życia. Grę wygrywamy, jeżeli przeciwnik będzie miał 0, bądź przegrywamy, kiedy on zbije nasze do 0. Jeżeli się przyjrzycie karcie, to zobaczcie na przykładzie tego drzewa. Ona ma 1 ataku, 4 życia i to po środku serca to znaczy regeneracja, czyli on będzie regenerował sobie jedno zdrowie co turę. Nasz przeciwnik ma 2-4, czyli jak my uderzymy jego, to on będzie 2-3, a my będziemy 1-2. To koniec, jeśli chodzi o naprawdę podstawy podstaw tej gry. O rodzajach kart, mechanikach i tak dalej opowiem w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!